Dzień dobry, nazywam się Basia Starecka, jestem dziennikarką kulinarną i zabieram Państwa na wirtualny spacer po Muranowie, po dawnej dzielnicy żydowskiej. Wspomnienie tamtego barwnego życia dzielnicy znajdziemy nie tylko na wystawie Tu Muranów w Muzeum POLIN, lecz także w kuchni restauracji Warsze. Jak smakowała tradycyjna kuchnia żydowska na początku XX wieku w Warszawie? Chodźmy spróbować. Restauracja Warsze, specjalnie z okazji trzeciej edycji Festiwalu Żydowskiego Jedzenia TISZ w Muzeum POLIN, przygotowała specjalne menu. Ja wzięłam na wynos pyszne, rumiane, wegetariańskie knysze z kapustą i grzybami. Dziś Muranów to dwa równoległe światy, miejsce zarówno pamięci, jak i życia. Kiedyś centrum żydowskiej diaspory, dziś istny tygiel kulinarny z restauracjami serwującymi potrawy z różnych stron świata. Muranów przykuwa uwagę smakoszy. Ruszam zatem sprawdzić, co i gdzie można zjeść w tej części miasta, a przede wszystkim jestem ciekawa ludzi, którzy zdecydowali się prowadzić tutaj kawiarnie i restauracje. Jak widzą przyszłość Muranowa?
Jesteśmy w Vegan Ramen Shop numer 3. To jest bar z kluskami i to jest lokalizacja na Muranowie. Moje trzy pierwsze skojarzenia z Muranowem: getto, Esperanto, zieleń. Tutaj w tym pięknym miejscu, w którym jesteśmy, na Jana Pawła. No jest to taka ulica cudów. No, jeżeli chcesz zjeść kebaba o godzinie 3 w nocy, masz to. Zastanawiając się nad projektem wnętrz Ramenki, chcieliśmy złożyć trochę hołd tutejszej okolicy. Jest to okolica neonów, światełek, kasetonów, no szaleństwo. <laughs> Ten pawilon, w którym teraz jesteśmy, my dopiero jak oczyściliśmy go ze wszystkich dziwnych kolorów, okazało się, że to jest bardzo piękna forma i bardzo ładna bryła. To jest unikatowa przestrzeń na pewno w skali Warszawy. Można się kłócić, czy jest ona piękna. Na pewno jest ciekawa z racji tego, że ostatnim świadkiem historii jest tutaj ten stary kościół. A resztę historii tworzymy już my i to jest takie nasze.
Maciej Marks, Klubokawiarnia Jaś Małgosia, warszawski Muranów. Jana Pawła naprawdę od niedawna jest Jana Pawła, przedtem była ulicą Marchlewskiego. Początki Jasia i Małgosi to 1967 rok, kiedy było to jedno z pierwszych miejsc tak naprawdę na mapie kulinarnej tej okolicy. Do 2014 wkroczyliśmy my i opuszczony lokal, już taki mocno podupadły i zrujnowany, Wprowadziliśmy nasze nowe pomysły. Sięgaliśmy do kuchni polskiej, do kuchni tradycji PRL-u, tradycji żydowskiej kuchni. Warszawa była miastem, przedwojenna Warszawa była miastem, w którym 30% mieszkańców stanowili Żydzi. Oni byli w gruncie rzeczy właśnie skupieni tutaj przede wszystkim. To było 360 tysięcy mieszkańców pochodzenia żydowskiego. No i to ludzie, którzy byli szczęśliwi, którzy śpiewali, tańczyli, bawili się, byli bardzo podobni do nas teraz.
Mahmoud Rai. Pochodzę z Bejrutu. Urodziłem się w bardzo piękne miasto. Z Bejrutu do Polski to był bardzo trudny czas. Tak. Zaczynałem biznes na Hali Mirowskiej, potem na Plac Bankowy i tutaj zostaję na zawsze. Kiedy otwierałem, oprócz pizzerii byłem pierwszym tutaj, bo nie było prawie nikogo. Bardzo dużo jest tu starszych osób, którzy chętnie poznają i lubią nasze kanapki.
Cześć, jestem Mateusz, prowadzę na Muranowie Drożdż Bar. Jest to bar codzienny z pizzą, z bardzo dobrą kawą z palarni warszawskiej, Hype. Na Muranów sprowadziłem się 3 lata temu, trochę z przypadku, ponieważ tu mieszkała moja siostra. Bardzo mi się to miejsce spodobało, ze względu przede wszystkim na lokalizację, na skalę budynków, na wielkomiejski charakter, na bardzo dużą ilość zieleni, na spójność architektoniczną i różnorodność demograficzną i społeczną. W tym lokalu 8,5 roku nie było nic zupełnie. Dużo osób przychodziło, pytało, czy to jest to miejsce, w którym kiedyś był sklep z rajstopami. Bardzo dużo ludzi ciekawsko zaglądało przez okno. Teraz są naszymi gośćmi i jesteśmy bardzo z tego dumni.
Proszę bardzo. Nazywam się Piotr Głodek. Od 3 lat prowadzę kawiarnię na warszawskim Muranowie przy ulicy Andersa 6. Jesteśmy kawiarnią, która jest połączona z lokalem Ferajny. Jest to największy w Polsce barbershop. Wcześniej był tu sklep spożywczy. Chcieliśmy przyzwyczaić ludzi do tego, że jest to nowe miejsce, że serwujemy tutaj kawę. Bardzo dużą częścią naszych gości są lokalesi, czyli ludzie, którzy mieszkają i w tej kamienicy, ale też i w kamienicach obok. Codziennie o godzinie 14 z pobliskiej szkoły przychodzi tutaj mnóstwo uczniów na kakałko, tosty, na ciasteczka. Jeszcze za czasów szkoły średniej, czyli gdzieś 12 lat temu, pracowałem dosłownie po drugiej stronie ulicy Andersa w niedużym biurowcu. I kiedy otworzyliśmy kawiarnię 3 lata temu, Znalazłem się zupełnie w nowym miejscu, nie poznałem tego miejsca. Muranów uważam, że bardzo, bardzo się ukulturalnił. Wiem, że dużą rolę tutaj odegrał właśnie POLIN, który znajduje się ulicę dalej. Otwierało się mnóstwo małych, lokalnych biznesów, różnego rodzaju kawiarnie, restauracje, knajpy, gdzie można po prostu pójść, fajnie spędzić czas. Muranów jest dzielnicą, która jest jakby najwyżej nad poziomem morza, jeżeli chodzi o Warszawę. Pod nami no, po prostu jest drugie miasto, tak?
Ja się nazywam Witold Weszczak, Fundacja Przestrzeni Publicznej M20 i my prowadzimy kawiarnię, księgarnię, radiotelewizja przy ulicy Andersa 29 na Muranowie. Jesteśmy fundacją zajmującą się przestrzenią publiczną i jakością przestrzeni publicznej. Kiedy urządzaliśmy księgarnię, wiedzieliśmy, że wchodzimy do miejsca z historią. 6 metrów pod nami istnieją jeszcze piwnice i ruiny przedwojennej dzielnicy żydowskiej. Czołowy warszawianista Jarosław Zieliński w czasie naszego remontu zwrócił nam uwagę na to, że tutaj prawdopodobnie ściany są zbudowane z gruzobetonu, czyli z takich bloków budowlanych, które były po wojnie tworzone właśnie z gruzów getta. Zdjęliśmy tynk i wyeksponowaliśmy ten gruzobeton. Jest to bardzo specyficzny i metaforyczny budulec, dlatego że to jest de facto 200 lat historii dzielnicy zaklęte w kamień. Ulica Andersa jest nową ulicą w Warszawie. Ona została zupełnie od podstaw wytyczona po wojnie, w miejscu, gdzie przed wojną żadnej ulicy nie było. Tutaj były podwórza. Znajdujemy się dzisiaj niejako na zapleczu historycznej ulicy Nalewki, która przed wojną była drugą po Marszałkowskiej najważniejszą ulicą handlową Warszawy. Muranów przechodzi już końcówkę takiej swojej metamorfozy i staje się coraz bardziej częścią funkcjonalnego śródmieścia. I takim ukoronowaniem tego uśródmieściowienia Muranowa będzie mi się budowa tej brakującej stacji metra, która tutaj ma powstać.
Ja piję espresso, w zasadzie tylko espresso z kaw. 6, 7, 8 dziennie. Nazywamy to espresso special, specjalne, czyli podwójne. Nazywam się Adam Ringer. Od 18 lat zajmuję się kawiarniami. W tej chwili w Warszawie mamy 62 kawiarnie pod nazwą Green Caffè Nero. Z tego dwie na Muranowie. Znajdujemy się w tej chwili w kawiarni działającej już od paru lat, która jest na rogu ulicy Andersa i Stawki. Ona była przez nas bardzo tak dokładnie wybrana, I wiązała się ze wspomnieniami z mojego dzieciństwa, bo ja pamiętam, jak budowano tą ulicę, która dzisiaj się nazywa Andersa, a kiedyś nazywała się Nowotki. I zawsze mnie to ciekawiło, dlaczego te budynki stoją tak wysoko nad poziomem ulicy. Nie umiałem sobie tego wytłumaczyć, dlaczego trzeba wchodzić po stopniach do góry. I pamiętam, że ojciec, to już bardzo dawno temu, powiedział mi, że te domy wzdłuż ulicy są zbudowane w gruzach warszawskiego getta. W lokalach, które otwieramy, staramy się zawsze nawiązać do historycznego miejsca. Tutaj świetnie widać, że to jest zrobione z gruzów, że te cegły są poobijane, zdjęty jest z nich cement i są różnych kolorów z różnych epok. Są żółte, jakieś jeszcze starsze, też może popalone, to mogą być fragmenty spalone. Według mnie Muranów w ogóle nie pamięta o swojej przeszłości. Jest oczywiście szereg pamiątek, pomników tutaj, ale wydaje mi się, że świadomość ludzi, co tutaj było przed wojną, czy w okresie wojny, czy nawet po wojnie, jest dosyć ograniczona. Tutaj są zdjęcia z nalewek i zdjęcie jest ze stycznia 1934 roku, handel uliczny. A tutaj mamy jak gdyby szczyt nowoczesności. Wtedy, lata 70., wielki biurowiec, wtedy najnowocześniejszy w Warszawie. Gdyby losy się potoczyły inaczej, gdyby ta dzielnica przetrwała tak jak była przedwojenna, to pewnie i Warszawa, i Polska by dzisiaj zupełnie inaczej wyglądała.